Kolorowe piórka. Barwy ptasich piór przyciągają wzrok człowieka i wzbudzają podziw. Lot ptaka układa w naszych oczach kolory tak, jak tajemnicze szkiełka w kalejdoskopie. Swój urok ptasie skrzydła zawdzięczają barwnikom, melaninie i lipochromom oraz światłu. Od ilości pigmentów zależy szarość żurawia i mazurka, żółć trznadla i sikorki, pomarańczowy brzuszek zimorodka czy różowy sójki. Obficie występujące wśród ptasich szat kolory zielony i niebieski są niczym innym jak grą światła. Pióro zbudowane jest z dudka tkwiącego w ciele ptaka oraz ze stosiny, z której wychodzą promienie, delikatne niby włoski. Z każdego wyrastają promyki, które łączą się ze sobą za pomocą haczyków i listewek. To dzięki nim chorągiewki sprawiają wrażenie gładkiej powierzchni. Światło padając na chorągiewkę załamuje się w promieniach i tak jak tęcze buduje zieleń i błękit ptasich skrzydeł.
Pióra czapli białej i łabędzia niemego są śnieżno-białe. Zawdzięczają swój urok brakowi jakiegokolwiek barwnika, stąd niezmącona niczym biel. Pisklęta tych gatunków są delikatnie ubarwione. Puch, w jakim wykluwa się maleństwo, zawiera niewielkie ilości melaniny. Później zastępują go prawdziwe pióra bez pigmentu. Młode łabędzie jeszcze długo będą pokryte burymi piórami. Dopiero w czwartym roku życia upodobnią się do swoich rodziców. Czajkę można nazwać ptakiem szachownicą. Od czarnej peleryny wyraźnie odcina się biel głowy, piersi i brzucha. Ogon biały, zaokrąglony, z czarną plamą na końcu. Na czarnych piórach głowy, szyi i piersi samicy widnieją drobne białe kropeczki.
Wodnik zamieszkuje obszary podmokłe, porośnięte łozą i turzycą. Jego piórka układają się na przemian ciemne, jasne, ciemne, jasne. Paski i centki tworzą doskonały kamuflaż. Tylko nieraz gwałtowne zakołysanie się kłosów turzycy zdradzi obecność tajemniczego mieszkańca bagien. Wąsatka, mieszkaniec rozległych nadwodnych trzcinowisk, nie odróżnia się od swojego środowiska. Rdzawe, jakby przysypane cynamonem skrzydła i grzbiet świetnie maskują się wśród pałki wodnej, gdzie ptaki te chętnie wiją swoje gniazda. Dobrze widoczne są samce, którym charakterystyczny czarny wąs dodaje powagi i dostojeństwa.
Sikorka bogatka. Uśmiechamy się na widok słonecznego odcienia jej piórek, kiedy zagląda do naszych karmników w zimowe szare dni. Białe, pozbawione pigmentu pióra zdobią policzki sikory. Żółty brzuszek przedzielony jest czarnym paskiem ciągnącym się od podgardla aż do podogonia. Szare, niebieskie, oliwkowe. Kiedy sikora macha skrzydłami, jej piórka migają i iskrzą się w słońcu. Tyle barw, tyle ptasiej radości. Kolorowe pióra spełniają rolę sygnalizatorów. To dzięki nim samce wzbudzają zainteresowanie samic. Pawie kuszą podczas godów barwnym ogonem, a kaczor krzyżówki szybko bije skrzydłami o powierzchnię wody, żeby rysujące się na nich lustra zawróciły w głowie wybrance. Barwy mogą też spełniać rolę ostrzegawczą. Rdzawy wzór na ogonie pleszki, widoczny po rozłożeniu skrzydeł, może być informacją, że zrywający się do lotu osobnik zauważył niebezpieczeństwo. Szarość trzcinniczka i potrzosa to nic innego jak maskowanie. Łatwo się ukryć wśród traw i krzewów, mając szare, skromne piórka. Również skowronek dzięki swojemu neutralnemu ubarwieniu jest niezauważalny wśród grudek ziemi. Dopiero radosne trele informują nas o tym, że gdzieś w pobliżu ukrywa się mały, szary śpiewak.
Czytała Katarzyna Lewanska Tukaj. Szare, białe, kolorowe ubarwienie wszystkich ptaków uzależnione jest od ich trybu życia i środowiska, w jakim przebywają. Ptasim piórem nie da się opisać wszystkich ptasich kolorowych szat.